Hej, cześć, siemano, ja jestem PaZIxTeR, to jest kolejny materiał z Battlefielda 1. Lecimy z kolejną kampanią Błoto i Krew. Misja zwie się PONAD SZCZYTEM, przełam linię wroga w czołgu Mark V zwanym Czarną Bez, czyli coś, czego jeszcze w tym materiale oraz w materiałach poprzednich nie mieliśmy. Będziemy mogli sterować naszym czołgiem. Coś, na co czekałem, ponieważ też oczywiście co to by był Battlefield bez czołgów, także jak najbardziej jest on mile widziany. Zobaczymy, jak się nasza misja rozpocznie i zakończy, ponieważ mieliśmy już zakończenie smutne, mieliśmy dobre i smutne. I teraz wychodzi, żeby było zakończenie dobre, ale kto wie, zobaczymy dopiero na samym zakończeniu tej misji, ale dopiero misji czwartej, ponieważ mamy tutaj, jak widzicie, cztery misje, troszeczkę dłuższy maraton z tej oto kampanii niż poprzednim razem, bo mieliśmy dwie, ale wiecie, mogą być dwie, a dłuższe, a cztery, a krótsze. To wszystko się rozstrzygnie już na terenach właśnie tej misji. Francja, jesień 1918, czyli z Włoch do Francji. Wojna ma się już ku końcowi. W obliczu nadchodzącej zimy Niemcy umacniają swe linie, czekając tylko, aż wróg ruszy do ataku. O niemiecki beton rozbijają się kolejne fale piechoty, mapy nie ulegają zmianie. Silnie uzbrojony i solidnie opancerzony brytyjski czołg Mark V to budząca grozę machina, czyli będzie potwór z tego czołgu. 17 października wojska brytyjskie szukają się do zmasowanego ataku na miasto Cambrai. Dowództwo aliantów jest przekonane, że dzięki wsparciu czołgów linie wroga zostaną przełamane. Szkoda, że te napisy tak szybko zanikają, albo po prostu mógłbym sobie przeczytać i na przykład na spację pominąć. Wy oczywiście możecie sobie zatrzymać, klikając pauzę, a ja na przykład takiej opcji nie mam niestety, także szybciutko nie mogę tego oczywiście przeczytać, a szkoda. Zobaczymy, jak ta misja w ogóle się prezentować. Oczywiście też pamiętaj, żeby zostawić kciuka w górę, jeżeli Ci oczywiście ta seria się podoba, bo oczywiście takiego gatunku gry jeszcze na tym kanale nie było. Oczywiście na marginesie typ gatunku wojna. Teraz ja przypominam oczywiście wydarzenia, kiedy on był oczywiście na polu bitwy. I zobaczymy, zobaczymy.
Edwards.
Ser?
Townsend. Chodź no, przegapi zabawę. Okej, Jimmy! Ognia! Przeglądałem twoje papiery.
Bez obaw, spełnię swój obowiązek wobec ojczyzny.
Słuchaj, jazda w przód, jazda w tył. Tylko tego od ciebie wymagam. Zabierz parę.
I poznaj dużą BS.
Czyli my będziemy prowadzili ten czołg, ok.
Kobietę twoich snów.
Myślałem też, że może na początek ktoś inny będzie prowadził, a później się będziemy przemieniać. Jednak my. Czy potrafimy, czy zdamy test
Znalazłem nam nowego kierowcę.
jadąc właśnie tym czołgiem? Bo też oczywiście czołgiem jechać, no to nie jest lekka sprawa. Błoto i krew, barwy Francji oczywiście na tym oto czołgu. I co to było? Było oczywiście Battlefield bez oczywiście czołgów. Wszystko musi być spełnione. Samoloty, czołgi,
Fuck! Hej, hola, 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 nie, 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 bez przekleństw.
karabiny.
Ona bardzo tego nie lubi.
Ona jak ma na imię?
Edwards, nie robiłeś tego.
Niby czego nie robiłem?
Nie wtrącaj się, McManus.
Machmanus jakiś będzie chyba taki zły trochę.
Nie przejmuj się, ona nie da ci zginąć, he?
Dobra, chłopcy.
Taki buntownik, tak mi się wydaje.
Przed nami bitwa.
Bo jego mina tak, no niesympatycznie wygląda.
Są rozkazy.
Coś mu się najwidoczniej nie podoba.
Mamy przełamać niemieckie linie, niszcząc pozycję artylerii. Przy okazji. Finch?
A może jednak będzie w porządku gość, kto wie. Dopiero zaczynamy, także jeszcze nie będziemy tutaj nikogo oceniać.
Nasz kolejny cel to francuskie miasto Calais, gdzie mają pod dostatkiem wina, kobiet i Czyli się zabawicie.
Zobaczymy, Edward, czy sobie poradzisz. Czy już jechałeś takimi czołgami? <coughs> O, dzięki.
Melduję gotowość!
O!
Jest! Ty potrafisz tym jeździć czy nie?
Spokój, McManus.
Spokojnie, Machmanu, spokojnie.
I pamiętajcie,
Dopiero pierwszy raz będę jechał.
dbajcie o siebie, a duża Bess zadba o was.
Duża bez.
Bóg się nad nami zlituje.
Przejdziemy przez to razem, co, Edwards?
Jasne.
Kierowca, cała naprzód!
I na jedynce my poszli. Ręczny spuszczony, można jechać. Kurde, ale bestia. Czekaliście na czołg? Proszę bardzo. Oto jest. A jeszcze nas czekają samoloty. Ho, ho. A to dopiero w kolejnej kompanii. Prawdopodobnie już ostatniej, bo już więcej kompanii na mapie nie ma.
Tam przeklęty ptak nie je!
Pierzy się, McManus!
Dobra, celowanie. Czy ja mogę się poruszać, czy na
Ptaki się pierzą!
To wyrywam wszystkie pióra stąd!
razie nic?
Spokojnie! Ten gołąb może ci ocalić życie.
Na razie chyba sami jadą, także nic tutaj nie będę działał.
To nasz jedyny środek łączności.
Jak się trzymasz, Edwards?
Zmiana broni, ok.
Dobrze! Zaczynam łapać, o co w tym chodzi.
Czy taka rakietnica i maszynowa artyleria, ok.
Kim byłeś w cywilu? Prowadziłem auto. Byłem szoferem.
Niech będzie.
Stać! Zatrzymać się! Piechota pójdzie na pierwszy gwizdek, my za nią.
Matko Boska, widzieliście kiedy coś takiego?
Niestety, tak.
Słuchajcie, mamy zniszczyć działa obok wiatraka.
Baluny. A to działo trochę jest. Mogę ruszać, czy nie?
Kurde, samoloty.
Zróbcie naszym trochę miejsca!
Piechota. Jedziemy, jedziemy. Nowy cel. Zdobądź wiatrak Piccadilly. Dobra, czyli już automatycznie możemy wprawić się w ruch. Nasz pierwszy kontakt z jazdą czołgiem. Zobaczymy, czy wypali.
Widzisz ten czołg, Edwards? Żebyśmy nie utknęli w błocku, to jak on!
Który czołg?
Dopadli jednego z naszych!
Patrz przed siebie! Jedź!
No jadę przecież. Na to błoto będę musiał uważać, bo to błoto na pewno będzie spowalniać, jak już tak mi wspomniałeś. O, zdecydowanie tak jest.
Zwolniliśmy! Finch, co się dzieje?
Silnik w porządku, to wina błota. Działo borowe!
Dobra, mam tam podjechać? O, to jest mój, czy nie?
Nowy, nie wystawiaj nas na wiatr!
Nie wiem, czy to jest mój, czy nie. Może to jest mój, albo był mój.
Jedź, żebyśmy mieli te działa na linii strzału!
To chyba tu przejadę, co? Czołg to przez mury jakieś, płoty.
Uciśnij to działo!
To powinien sobie dać radę. Oczywiście najgorsza sytuacja to jest jedynie z tym błotem.
PKM zatrzymały naszych chłopaków! Tu się zatrzymamy i zlikwidujemy niemieckie działa!
I niemieckich przeciwników.
No dalej! Fryce się łatwo nie poddadzą!
Pa, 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 pa. I prujemy, prujemy. Jeszcze trochę musimy poczekać z tym przejmowaniem. Ale jakoś sobie radzimy. My tam w czołgu oczywiście nie musimy się martwić zbytnio. No chyba że nadlecą bombowce. No to wtedy jest obawa. Pyk, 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 pyk. Ale was tutaj nadchodzi. Ale spokojnie, z każdym sobie damy radę na chwilę obecną.
Chłopaki nacierają!
Nie przerywać ognia, nie odpuszczać!
Nie odpuszczam.
Fryce się wycofują!
Tak jest! Nie przerywać ognia! Zatrzymajmy się tu i pomóżmy chłopakom!
Ale ja już tu długo byłem. Okej.
Jesteśmy nie do pobicia!
Zadanie wykonane.
Dobra robota! Teraz opanujemy następną linię okopów.
No to w drogę. Zdobądź grzbiet Kitchenera? Okej, dobra, no to lecimy. Muszę uważać na te błoto. Może tu przejadę po prostu?
Trochę wjechałem, no ale trudno. A czekaj, czekaj, czekaj.
Trafili w pancerz!
Nie będzie czego zbierać!
Wyglądajcie kolejnych dział, chłopaki.
Okej.
Pozbądźmy się tego terenu!
W razie czego tutaj też strzeliłem. Czy jeszcze gdzieś tutaj jest jakieś takie działo? Dobra, tutaj przeczekajmy.
Stop! Czyścimy teren, żeby nasi mieli czas się przemieścić.
W razie czego. A tu co? O ty.
Pozbyliśmy się ciała!
Dobra, jeszcze jakieś działo jest, czy nie ma? Gdzie wy tutaj? Na czołga ruszacie. O, tu coś strzela. Jeszcze raz.
Działo zniszczone!
Dobra, ładnie. Przejmujemy, przejmujemy. Jeszcze trochę. I będziemy mieli przejęty punkt B.
Za króla i ojczyznę!
Dobra robota, ale pamiętajcie, dzień jeszcze młody.
I przed nami punkt C. Nie wiem, ile będzie tych punktów.
Kierujemy się w stronę ruin. Utorujemy drogę piechocie.
Pum, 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 pum. Zdobądź rozstaje Berena.
Załatwcie obsługę działa!
Jakoś na razie idzie, jakoś jest dobrze. Tu w razie czego też wolę. O właśnie, bo już tam ktoś podchodził.
Utrzymajcie tę pozycję. Zlikwidujcie resztę szkopu.
Okej. I to będzie chyba tutaj też, tak? Poszło? Chyba poszło. Gdzie wy tu pod nogami mi biegacie? Gdzie wy tutaj? Okej. Więcej tych nie widzę. A czekajcie, bo może naprawię. Nie zwracam uwagi na to. Mogę naprawić też czołg. Bo trochę nam padł ten pancerz. Póki jest chwila odpoczynku, no jak najbardziej warto wykorzystać, pewnie.
Sturmpanzer zbliża się!
Okręt lądowy zrobi z nas miazgę. Edward, podjedź do niego, strzelcy! Celujcie w słabe punkty.
O kurde.
Trafienia bez przetrzyma!
Dawaj, dawaj, dawaj. Naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. A macie tu. Jeszcze wytrzymałeś?
Jest cała!
Ile wy możecie tego znieść?
Wytrzymaj, musisz wytrzymać! Jedno działo mniej, chłopaki!
Okej. Dawaj, dawaj, naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj.
Ostrzał, uwaga!
Nie ma mocy! Dalej nie pojedziemy!
Finch!
O kurde.
Musisz się temu przyjrzeć.
Uważaj na siebie, Finch!
Co się dzieje?
Edwards, idź, weź mu pomóż.
A to tak miało być chyba. Okej.
Edwards! Okej?
W takiej sytuacji naprawiać czołg to jest niebezpieczne.
Finch!
O kurde, co on dostał? No nie. No to jednego kompana ma mniej. Czy my musimy naprawić za niego tą robotę, tak?
Trzymaj się, chłopie! Rusz tę maszynę z miejsca!
Już naprawiam.
Edwards, napraw maszynę i wracaj tu do nas.
Dobra, chyba będzie dobrze, nie wiem.
Ktoś wziął nas na cel!
Wreszcie pokonany. Zniszcz artylerię wroga.
Anarchizm niewłaściwą załogą!
No to jedziemy. Kto to strzelał? Tam gdzieś, tam gdzieś. Kurde! Ci dam zaraz.
Ognia w to działo i jazda!
Dobra, ładnie. Tu jest jeszcze jedno działo?
Unikaj szkockiego ognia, durniu! Dorwaliśmy ich!
Ja wam dam, kurde. Tacy sprytni jesteście, co? Na czołga się rzucacie. Wy łobuzy.
Cholerne działo tam!
Kurde mol, wszyscy okej?
Okej. Muszę uważać, kurde, na to.
Działo! Uciszmy je szybko!
Czekaj, czekaj. Dobra. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Naprzód, panowie. Jedziemy dalej.
Jest!
Wytrzymali są. Tu jest kolejne, widzę. Naprawmy może teraz na szybko. Kto? Kto? Kto śmiał? Ładnie, to zniszczyliśmy.
Doskonała robota, jazda dalej!
Nowy cel, nowy cel. Które działo? Powiedz mi tylko, które działo? Tamto? Okej. Zniszczyliśmy. Jeszcze tutaj gdzieś.
Naciskajcie ich dalej!
Ja wam dam, wy.
Trzymać się! Wybuchnie!
Tu, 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 tu. Hello!
Ale poleciał! Fryce walą w nas jak w bęben!
Zniszczyliśmy kolejne.
I po wszystkim! Wioska jest nasza!
O ci dam zara.
Oberwali!
Dobij go! Ładnie. I szybko byśmy musieli naprawić. Trzymacie się? Brygada. Dajcie chwilę. Dobra, ruszamy. Bo jak chcę naprawić, to muszę stać w miejscu niestety.
Gotowe! Się gotuję!
Dobra robota!
Chodźcie panowie, naprzód! Naprzód! Trochę chyba zostaliśmy w tyłach, ale nie wiem.
Jest!
Jest kolejny cel, D. Dawajcie tutaj, tutaj chodźcie. Muszę wypatrywać kolejnych tych broni.
Działo! Jazda! Jazda!
Kierowca, jedź w stronę farmy!
Czekaj, czekaj, wsteczny tylko dam.
No co jest?
Okej, ładnie.
Szybko! Załatwmy to działo!
Gdzie jest jeszcze działo? W szopie.
Po nich, jedźmy dalej!
Jeszcze jakieś dzieło jest?
Dajcie im popalić! Musimy przejąć tę pozycję!
Pu, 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 pu. Chodźcie, chodźcie, pomagajcie. Ja wam też oczywiście to ułatwiam, żebyście mieli lepsze bezpieczeństwo na tym terytorium. Przejmujemy, panowie, przejmujemy. Czekaj, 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 czekaj. No nie. Jeszcze trochę brakuje.
Działo zniszczone!
Okej.
Jazda!
To działo trochę utrudniało. Nie wiem, czy tam nie jest jeszcze jedno? Pewnie.
Trafiliśmy!
Ładnie. Teraz trochę zdecydowanie lepiej pójdzie. Dawaj, dawaj, jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę. Zadanie wykonane, ładnie. Teraz gdzie?
Przed nami artyleria! Poślijmy ją do diabła!
Zniszcz artylerię wroga. Samoloty, wszystko, bęk. Samolot w ogóle się rozbił.
Często przetrzyma!
Tu, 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 tu.
Ogień w to!
Dobra, tutaj przeczekajmy. Postrzelajmy parę razy, żeby to wyeliminować. Ale już się trochę podpalił, to jest dobrze. Ale jeszcze jedzie pomimo to. Starcie dwóch mocnych maszyn.
Tak, to ich uciszy!
A wy gdzie biegniecie? Ostrzec swoich? Nie ma takiej opcji.
Uwaga na działo polowe!
Mówiłeś o tym? <laughs>
Odkryj to działo i jazda!
Ładnie. O kurde. Ej, przewróciliśmy się, ale to chyba jest taki, że jak się obróci, to może jechać tak samo.
Działo! Uciszmy je szybko! Oczyścić most z niemieckich obrońców!
Pi, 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 pi.
Cholera, co to było?
Ładnie, tu jest jeszcze jedno.
Drobny mak!
Drobny mag, jak najbardziej. Idziecie za mną?
Chodźcie, chodźcie.
Piechota, wygłośmy ją!
Pewnie. Ten mi robi plecy. Ale co tam?
Ej, granat!
Gdzie rzucasz te granaty? Oni rzucają pod mojego czołga, żeby miał po prostu uszkodzony.
Ciężki ostrzał!
Ale mam ciężko.
Gaz do dechy!
Jasna cholera! Nie ma przyczepności!
Odepchnijmy ich, chłopaki!
Zostawcie bez przyczepności!
Brak przyczepności nie panuje!
Mocna misja, mocna misja, ale nawet długa wam powiem.
Richard? Tak jest! Come on!
Oszalałeś wszystkich, chcesz nas pozabijać! Edward, uważaj za tobą!
Uuu. Gołąb uciekł? Czy ucieknie? Na razie jest w naszym czołgu.
Edwards! Wypuść tego gołębia! To jest rozkaz, synu! Czy ty mnie zrozumiałeś?
Ci się dobijają wszyscy. Dostarcz wiadomość do sztabu. Nie ma problemu, ale jesteśmy gołębiem? Okej, rozumiem. Czołgi, samoloty, piechotę albo też nawet jazda na koniu. Ale że wcielimy się w gołębia w Battlefieldzie, ja bym się tego absolutnie nie spodziewał. Jeszcze powiecie, że on ma jakieś supermoce i strzela, nie? <laughs> Ale dobra, nie no. Taki kawałek takiej delikatnej teraz rozkoszy, tak? Żeby wyluzować się od tej wojny, uspokoić, jakaś delikatna muzyczka w tle. Nie słuchać w ogóle strzał. Tego bym się nie spodziewał, kurczę. Ale dobra, musimy dotrzeć, nie wiem czy tutaj. Na razie widzę punkt w sumie na mapie. Tylko nie wiem, jak on daleko się znajduje.
Pum, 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 pum. Już mieliśmy kontakt z gołębiami w poprzedniej kompanii, bądź kompaniach, ale tam tylko dawaliśmy liściki i po prostu puściliśmy te gołębie, że po prostu pofrunęły i same poleciały, ale dzisiaj pierwszy raz sterowaliśmy gołębiem i to my dostarczyliśmy wiadomość. Jako gołąb. Dosłownie.
Rozkaz z pola walki. To Townsend! Zadanie ogniowe! 4, 1, 4, 2, 3.
Jakieś współrzędne, czyżby? No to są, kurde, już mocne, mocne armaty.
Zaraz walnie, chłopaki. Dobrze mi się z wami służyło.
Już lecą. I walło. Ale przeżyliśmy. My, w czołgu. A reszta, no to skończyła tak jak powinła w sumie. Tak chcieli.
Masz piekielne szczęście, Townsend.
Tak myślisz?
Naszym losem rządzą i przypadek. Co nas pierwszy pośle do grobu?
Ściągnij swój jęzor, McManus.
No mówię, on jest jakiś taki... Wszystko mu źle.
Tak jest.
Edwards, odpalaj.
Uuu.
Przewód paliwowy.
Zlituj się. Zlituj się. Przestań, proszę. Proszę cię. Przestań, proszę cię, bez. Przestań, przestań. Już dobrze. Będziesz tam stać jak ten kołek?
Zamknij się! Już mnie wkurza ten gościu. O kurde, ale jakoś wybrnęliśmy to porządnie. Patrzcie, jakim w dołku głębokim byliśmy. Tak by się prezentowała pierwsza misja związana z czołgiem. Piszcie, jak wam się podobała ta misja. A w kolejnym już materiale będziemy się poruszać jako piechota i zobaczymy, prawdopodobnie naprawimy czołgi, znów będziemy nim ruszać, ale to dopiero się okaże w kolejnym materiale. Także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.